Światłość naprawdę opuściła tę ziemię. Słońce prawie tu nie dociera.
Kapitanie, czy wszystkie oddziały są policzone?
<clears throat> Prawie. Tylko kilka okrętów.
Świetnie. Po pierwsze, trzeba założyć dobrze obwarowany obóz. Nie wiadomo, jakie istoty spotkamy w tej krainie cienia. Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor. W imię króla, mojego ojca. Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla. Mądry plan. Oczywiście. Na to trole lodowe. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. A, kopalnia złota. Tu założymy obóz. Atakują nas. Kryć się!
Jasna cholera! Żadni z was nie umarli. Wszyscy jesteście żywi.
Muradin? Muradin Miedziobrody? To ty?
Niech mnie kule biją, chłopcze! Nie przypuszczałem, że osobiście przybędziesz nam na ratunek.
Ratunek? Muradinie, nawet nie wiedziałem, że tu jesteście.
Tak czy siak wsparcie się przyda. Ja i moi towarzysze zostaliśmy zaatakowani i oddzieleni od reszty. Wdzięczny będę za wsparcie.
Jasne, że ci pomogę, Muradinie. Ruszajmy.
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan.
Czas młota! To oni, nie umarli, wciąż ich atakują.
Do broni, ludzie! Krasnoludy potrzebują pomocy.
Oblegają nasze miasto. Atakują nasze oddziały.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Zróbmy. Jak na człowieka, to coś ci powoli idzie, co?
Oblegają nasze miasto.
Weźmy się za to.
Atakują nasze oddziały.
Masz już jakiś cel? W porządku. Gdzie mamy ruszyć, mały? Ruszamy.
Oblegają nasze miasto. Atakują nasze oddziały.
Czekam na rozkaz.
Oblegają nasze miasto.
Czego ci trzeba?
Gotów do pracy. Co?
Jaki jest plan lotu? Tak jest, zrozumiałem.
Gotów do pracy. Rozumiem.
Oblegają nasze miasto.
Wskaż nam cel. Jestem twoim strzelcem.
Tak jest.
Jestem gotów.
Gotów do pracy.
Służę światłości.
Atakują nasze oddziały.
O co chodzi? To ja już pójdę. Gotów do pracy. Dobrze.
Atakują nasze oddziały.
Więcej pracy? Tak, panie.
Oblegają nasze miasto.
Tak, panie.
Oblegają nasze miasto.
Skończone. Dobrze.
Oblegają nasze miasto. Oblegają nasze miasto.
Skończone. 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 O co chodzi? To ja już pójdę. Więcej pracy? Rozumiem.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Gdzie mamy ruszyć?
Skończone. O co chodzi? To ja już pójdę.
Badania zakończone.
Skończone.
Potrzeba więcej drewna.
Tak, panie.
Badania zakończone.
Rozumiem.
Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
Ruszajmy.
Czas młota!
Czego ci trzeba? Modernizacja zakończona.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co się dzieje?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Na moździerze!
Skończone.
O co chodzi? To ja już pójdę. Gotów do pracy.
Jak leci? Zaraz przekroczę barierę dźwięku!
Gotów do pracy. Więcej pracy?
Skończone.
Gotów do pracy.
Dobrze.
Gotów do pracy. Tak, panie.
Nie?
Gotów do pracy.
Skończone.
Rozumiem.
Badania zakończone.
Gotów do pracy.
Atakują nasze oddziały.
Ruszajmy. Weźmy się za to.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Gotów do pracy.
Co się dzieje?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Skończone.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
Co? Tak, panie.
Badania zakończone.
Czołem! Skończone.
Tak, panie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. To na pewno tu ukrywa się Mal'Ganis. Zrównać to miejsce z ziemią! Na honor.
Czas młota!
Mądry plan.
To mi się podoba.
Jak najbardziej.
Badania zakończone.
Oczywiście. Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość.
Wskaż nam cel. Ej, ty!
Służę światłości. Oczywiście.
Czas młota!
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jak na człowieka to coś ci powoli idzie, co?
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Jak najbardziej.
Badania zakończone.
Tak, panie.
Czas ruszać!
Mam węgla na celowniku.
Światłość jest mą siłą.
Co się dzieje?
Oczywiście. W imię króla, mojego ojca. Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Za mojego ojca, króla. Mądry plan. W imię króla, mojego ojca. Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje.
Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik. No dobrze, Muradinie, ale co wy tu w ogóle robiliście?
Gdzieś na tym mroźnym pustkowiu są starożytne wrota. Podobno mogą przenieść cię do tajemnej krypty, w której ukryta jest runiczna broń zwana Ostrzem Mrozu. Przybyliśmy je odzyskać, ale im bardziej zbliżaliśmy się do wrót, tym więcej spotykaliśmy nieumarłych.
Książę, nie znaleźliśmy żadnych śladów Mal'Ganisa.
To bez znaczenia. W końcu i tak go dopadnę. Kapitanie, tu założymy nasz główny obóz.
Tak, panie.